Dziękuję bardzo. Ekscelencje, czcigodni księża, szanowni państwo. Po tym interesującym wystąpieniu pana profesora chciałbym na początek dodać, że działalność, funkcjonowanie naszej cerkwi w całym okresie powojennym no nie można rozpatrywać osobno. Cerkiew nie działała, nie funkcjonowała w próżni i była elementem takiej geopolityki początkowo Stalina, a w późniejszym okresie jego następców. W swoim wystąpieniu chciałbym zwrócić uwagę na pewne elementy polityki państwa wobec Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. I to wystąpienie oprę o swoją długoletnią kwerendę na zasobach archiwalnych, które odnalazłem w Urzędzie do Spraw Wyznań. Ponad 30 lat badam różne aspekty działalności, funkcjonowania Cerkwi Prawosławnej i na podstawie moich doświadczeń chciałbym sformułować kilka tez, przedstawić najważniejsze elementy polityki państwa wobec Cerkwi Prawosławnej. Od zakończenia II wojny światowej władze, nowe władze, władze komunistyczne, opierając się na swojej ideologii, zmierzały do takich trzech elementów, trzech celów. Po pierwsze, objęcia kontrolą działalności wszystkich kościołów i związków wyznaniowych na ziemiach polskich. Po drugie, kształtowania wśród hierarchii kościelnej, duchowieństwa i wiernych postawy lojalności wobec państwa, tak to określano. I po trzecie, akceptacji, uzyskania akceptacji dla nowo kreowanej polityki społeczno-politycznej, a także gospodarczej. Jeżeli chodzi o zagadnienia dotyczące funkcjonowania Kościoła prawosławnego w Polsce, to w Polsce Ludowej, to poza nielicznymi artykułami nie były one podejmowane przez badaczy. Wynikało to z faktu budowy państwa, w którym dominować miały procesy laicyzacji i ateizacji społeczeństwa. Dopiero w latach 70., 80. pojawiły się pierwsze artykuły naukowe i opracowania dotyczące cerkwi prawosławnej. Jednak ze względu na brak dostępu autorów do bazy źródłowej posiadały one charakter przyczynkarski i cechowały się sporym poziomem ogólnikowości. Przełomem w procesie badawczym, to będzie truizmem, był okres po 1989 roku. Zaczęły wtedy powstawać monografie dotyczące różnych aspektów funkcjonowania Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. W tym miejscu pozwolę sobie wymienić, za pionierskie należy uznać opracowania nieżyjącego już profesora Kazimierza Urbana z Krakowa. Znaczący wpływ na rozszerzenie badań nad kościołami i związkami wyznaniowymi przyniósł dopiero rok 2000. Wtedy to zniesiona została 30-letnia karencja w archiwach państwowych na dostęp do archiwaliów po byłej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W tym też roku przystąpiono do realizacji ustawy sejmowej z grudnia 1998 roku o utworzeniu Instytutu Pamięci Narodowej, co zapoczątkowało przejmowanie archiwaliów aparatu komunistycznej represji. Te elementy stworzyły szersze możliwości badawcze, co przełożyło się na liczne publikacje naukowe. Jeżeli chodzi o Kościół prawosławny, to w okresie Polski Ludowej takimi głównymi determinantami polityki wyznaniowej było nadzorowanie kierownictwa Kościoła i jego duchowieństwa, usuwanie hierarchów duchownych niepewnych i zastępowanie ich osobami narzuconymi przez władzę, reglamentowanie działalności połączone z nadzorem aparatu państwowego, wykorzystywanie propagandowe w polityce wewnętrznej oraz na arenie międzynarodowej oraz, ten wątek jeszcze wymaga dodatkowych badań, niedopuszczenie do jakiejkolwiek współpracy z Kościołem rzymskokatolickim. Co wpłynęło na losy Cerkwi Prawosławnej do 1956 roku? Przede wszystkim zmiana granic państwa, wysiedlenia do Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej w latach 1944-46 oraz w ramach akcji Wisła na ziemię odzyskane w 1947. W tym miejscu, jeżeli Państwo pozwolą, podziękuję za ważne, interesujące wystąpienie w kwestii akcji Wisła panu doktorowi Zajączkowskiemu. Dziękuję przede wszystkim, bo to rzadko się zdarza, a na to zwracam szczególną uwagę, na rozróżnienie wśród wysiedlanych na Ukraińców i na Łemków. Te wspomniane wydarzenia wpłynęły na utratę większości stanu posiadania i wiernych. Między innymi w ich wyniku nastąpił zanik życia religijnego na Podkarpaciu i znaczne ograniczenie na Lubelszczyźnie. Kościół prawosławny zmuszony został do przystosowania się do nowych uwarunkowań społeczno-politycznych oraz rozpoczęcia budowy struktur administracyjnych na ziemiach odzyskanych. Dodatkowo sytuację utrudniało usunięcie w 1948 roku metropolity Dionizego ze stanowiska zwierzchnika Kościoła. O tym bardzo interesująco wspominał władyka Paisjusz, także ja ten element pominę w swoim wystąpieniu. Dodam tylko, że wspomniany Świątkowski, minister Świątkowski był jednym z głównych aktorów, który przygotowywał również odsunięcie metropolity Dionizego. Od 1948 roku następował proces totalnego nadzoru nad działalnością religijną i pozareligijną wspólnot nierzymskokatolickich. I ten nadzór był realizowany zarówno przez Państwową Administrację Wyznaniową, jak i resort bezpieczeństwa. W latach 1948-1951 Kościołem prawosławnym kierował zarząd komisaryczny w postaci tymczasowego kolegium rządzącego Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. Został on zmuszony do przyjęcia autokefalii od patriarchatu moskiewskiego. Ja uznaję, że ta autokefalia, ona została wymuszona na władzach Kościoła prawosławnego. W tym też okresie nastąpił proces znacznego ograniczania kontaktów międzynarodowych cerkwi. Doszło też do represji i aresztowań wśród duchowieństwa. W 1951 roku na metropolitę zwierzchnika Kościoła Prawosławnego został wyznaczony arcybiskup lwowski i tarnopolski Makary. Władze państwowe, decydując się na obsadę stanowiska zwierzchnika naszej cerkwi kandydatem ze Związku Radzieckiego, liczyły na gwarancję całkowitej lojalności oraz ścisłej współpracy z patriarchatem moskiewskim. W początkowym okresie pozostawiono metropolicie Makaremu dużą swobodę działania, tym bardziej, że jego stosunek do władz wyrażał się daleko idącą ugodowością i lojalnością. Wielu historyków krytycznie ocenia działalność metropolity Makarego w okresie kierowania naszą cerkwią. Ja zauważyłbym też pewne elementy pozytywne. Myślę, że trzeba uwzględniać realia polityczne, w którym przyszło działać metropolicie Makaremu. Między innymi władze wyraziły zgodę na nowy, zgodny z zasadą autokefaliczności podział administracyjny Kościoła na cztery diecezje. Od 1945 roku o to starał się metropolita Dionizy i tutaj zgody władz nie było. Stworzono też takie minimalne warunki do funkcjonowania cerkwi, między innymi zgoda na utworzenie prawosławnego seminarium duchownego w Warszawie, sekcji prawosławnej w Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej. W 1954 roku zaczęto też wydawanie oficjalnego organu prasowego Kościoła Cerkiewnego Wiestnika.
Przełom polityczny w 1956 roku wpłynął na odrzucenie tego modelu totalitarnego państwa i w konsekwencji też zapoczątkował częściową zmianę w położeniu Kościoła prawosławnego. I od drugiej połowy lat 50. w dziejach naszej cerkwi wyróżniłbym trzy takie główne okresy. Lata 1956-1989, okres lat 1989-91 i okres po 1991 roku. Za chwilę króciutko je scharakteryzuję. Te przemiany polityczne dokonujące się w 1956 roku wyzwoliły wśród części hierarchii i duchowieństwa żądania zmian dotychczasowej polityki w cerkwi. Domagano się między innymi zaniechania takich elementów rusyfikacyjnej polityki, którą reprezentował metropolita Makary. Domagano się również likwidacji centralizmu w kierowaniu cerkwią. Wręcz żądano od władz ograniczenia władzy metropolity Makarego i zwiększenia uprawnień biskupów diecezjalnych. Właściwie do końca lat 50. to metropolita Makary taką twardą ręką zarządzał Kościołem. Jednocześnie pod wpływem wydarzeń politycznych w Polsce odwoływano generałów radzieckich, którzy stali na czele Wojska Polskiego. Odwoływano ze służby bezpieczeństwa doradców radzieckich. Władze również postanowiły pozbyć się metropolity Makarego. Ostatecznie wymuszono na nim w 1959 roku zgodę na rezygnację z zajmowanej funkcji. Metropolita Makary wyjechał z Polski, przebywał w Odessie, gdzie kilka lat później zmarł. Procesy wyborów kolejnych zwierzchników naszej cerkwi, Tymoteusza, Stefana i Bazylego, były całkowicie kontrolowane przez władze państwowe. Ten proces rozpoczynał się w Urzędzie do Spraw Wyznań, który typował, bardzo szczegółowo sprawdzał też, typował kandydata wśród biskupów na to stanowisko. Natomiast akceptacja zapadała w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i na najwyższym szczeblu partyjnym. Taka była, proszę Państwa, sytuacja polityczna. O tym, kto będzie zwierzchnikiem Cerkwi Prawosławnej w Polsce, nie decydowali hierarchowie, a decydowały władze państwowe. Pomimo trudności Władze cerkwi podejmowały inicjatywy służące jego rozwojowi. Między innymi po 1956 roku doszło do reaktywowania życia religijnego na Podkarpaciu, w tym na bardzo mi bliskiej Łemkowszczyźnie. Reaktywowano kolejne parafie na Lubelszczyźnie. Erygowane zostały nowe parafie na ziemiach, tak zwanych ziemiach odzyskanych. Pomimo utrudnień ze strony władz doszło także do zmian w strukturze diecezjalnej. We wrześniu 1983 roku erygowana została diecezja przemysko-nowosądecka, a w marcu 1989 roku diecezja lubelsko-chełmska. Do końca Polski Ludowej, do końca 1989 roku decyzje o erygowaniu nowych diecezji były elementem dyskryminacyjnej polityki wyznaniowej państwa wobec cerkwi prawosławnej. Dotyczyło to także erygowania dekanatów czy parafii. Władze państwowe miały pełny wpływ na kształtowanie struktury administracyjnej cerkwi. Wszelkie decyzje dotyczące zmian w tym zakresie musiały uzyskać ich akceptację. Dotyczyło to nawet nazw diecezji. Proces ten, jak już wspomniałem, dotyczył również parafii i dekanatów. Bardzo dziwne, czasami kilka teczek w Urzędzie do Spraw Wyznań zachowanej dokumentacji, jak nazwać dany dekanat. Trzeba podkreślić, że do 1989 roku działalność cerkwi w wielu jego obszarach, w wielu obszarach jego funkcjonowania została zlikwidowana. Tutaj wspomnę o duszpasterstwie wojskowym, duszpasterstwie specjalnym lub pod wpływem władz znacznie ograniczona, na przykład działalność charytatywna, wydawnicza czy kulturalno-edukacyjna. Zasadniczo ograniczeniu podlegała wszelka działalność zewnętrzna Kościoła. Zakazane były akcje religijno-społeczne, zgromadzenia i pielgrzymki. Aparat państwowy ingerował w wewnętrzne sprawy cerkwi, a jego działalność miała zostać zamknięta w murach świątyń. Proszę Państwa, te mury świątyń są bardzo, bardzo charakterystyczne. Nie wypuszczano, nie godzono się na żadną działalność poza murami cerkwi. Ja jeszcze do tego wątku wrócę za chwilę. Kilka lat temu napisałem taki tekst o roli placu koło cerkwi, o roli plebanii w zachowaniu tożsamości prawosławnych Łemków, bo tym się szczególnie zajmuję. I właśnie nie było gdzie się spotykać. Cerkiew, plac koło cerkwi i plebania to były jedyne miejsca w Polsce Ludowej, gdzie można było rozmawiać po swojemu, w swoim języku, gdzie można było w ogóle spotkać się i dzięki właśnie cerkwi Zachowaliśmy tożsamość prawosławną, szczególnie jeżeli chodzi o ziemie zachodnie i północne. Bez wątpienia przełomem jest rok 1989. Wyróżniłem ten krótki okres lat 1989-91, ponieważ głównym celem cerkwi było wpisanie się w system prawny zabezpieczający możliwości funkcjonowania w nowej rzeczywistości społeczno-politycznej. Chciałbym podkreślić, że w wielu aspektach Kościół prawosławny, ale także pozostałe kościoły i związki wyznaniowe uzyskał szerokie możliwości działania, korzystając w tym okresie z liberalnej polityki władz wobec Kościoła rzymskokatolickiego. Lata 89-1991 były istotne dla usytuowania cerkwi w nowym systemie prawnym państwa i uznania jego podmiotowości. Ustawa z 17 maja 1989 roku o gwarancjach wolności sumienia i wyznania wpłynęła na poszerzenie możliwości funkcjonowania cerkwi. Kolejnym aktem prawnym, bardzo istotnym, była ustawa o stosunku państwa do Kościoła prawosławnego przyjęta 4 lipca 1991 roku. Ustawy te określiły prawne położenie w III Rzeczpospolitej i bez przesady powiem, że umożliwiły wszechstronny rozwój Kościoła prawosławnego. Co się stało, proszę Państwa, po 1989 roku, po przełomie politycznym? Przede wszystkim reaktywowano prawosławne duszpasterstwo wojskowe. Powstały też prawosławne duszpasterstwa w służbach mundurowych. Erygowano nowe ośrodki monastyczne. Można mówić nawet o swoistym zjawisku renesansu wspólnot monastycznych. Nastąpił proces rozszerzania szkolnictwa prawosławnego poza istniejącymi uczelniami kształcącymi przyszłych duchownych. Powstały nowe placówki adresowane również do laikatu. Rozwojowi uległa działalność wydawnicza. I ten ruch wydawniczy jest bardzo, bardzo ważny, bardzo też istotny, bo w okresie Polski Ludowej Kościół prawosławny, drugi pod względem wiernych, liczby wiernych, jego działalność wydawnicza sytuowała się na samym końcu wśród wyznań nierzymskokatolickich. Dzisiaj wśród tych wyznań zajmujemy jedno z czołowych miejsc.
Rozszerzeniu uległa działalność laikatu. Ja tylko wspomnę działalność Bractwa Młodzieży Prawosławnej. To jeszcze początki formowania sięgają okresu Polski Ludowej. Działalność charytatywna, opiekuńcza od 2002 roku została zsynchronizowana przez Prawosławny Metropolitalny Ośrodek Miłosierdzia. Wszechstronna działalność kulturowa. Interesująca w tym zakresie jest notatka, jaka zachowała się w Urzędzie do Spraw Wyznań z lat 70. Ja pozwolę sobie ją zacytować. Cytuję. Tak jak dotychczas nie należy wspierać jakichkolwiek działań kulturalnych wychodzących poza cerkiew. Wpływać na ograniczanie działalności duchowieństwa w tym zakresie. Śpiewanie kolęd sugerować w cerkwi lub domach parafialnych. Wszelkie inicjatywy zewnętrzne należy torpedować. Wyjaśniać administratorom parafii, że ich rola sprowadza się do działań stricte kapłańskich. Koniec cytatu. Myślę, że wszelka działalność właśnie miała być zamknięta w murach świątyń. Prawosławie miało być ograniczone właściwie tylko do swoich własnych cerkwi. Nie miało być widoczne na zewnątrz, nie miało być widoczne w społeczeństwie. O wielokierunkowym rozwoju prawosławnej działalności kulturalnej możemy właściwie mówić po 1989 roku. W całym tym procesie istotną rolę spełniają bractwa, stowarzyszenia, fundacje, centra kultury prawosławnej, zarówno diecezjalnej, jak i dekanalne. Stały się one elementem wychodzenia i prezentowania prawosławia poza mury świątyń. Kończąc, podsumowując, chciałbym stwierdzić, że w okresie Polski Ludowej cerkiew w stosunkach z państwem traktowana była przedmiotowo. Ze względu na małą liczebność wiernych i tym samym niewielką możliwość oddziaływania na społeczeństwo, wykorzystywano ją do aktualnie realizowanej polityki wewnętrznej i zagranicznej. Zmiany systemowe z przełomu lat 80. i 90. stworzyły po raz pierwszy w powojennej Polsce szansę na wszechstronny rozwój Kościoła prawosławnego. Głównym celem cerkwi poza działalnością religijną było wpisanie się w system prawny zabezpieczający możliwości funkcjonowania w zmienionej rzeczywistości politycznej. Dodatkowo priorytetem stało się rozszerzenie obecności w przestrzeni publicznej. Nastąpił rozwój potencjału religijnego i pozareligijnego naszej cerkwi. Dziękuję za uwagę.